Słuchaj, nad morzem ostatnio byłam. Nie, opaliłam się. Farbę, farbę.
Farbe, ja. Die Kette hat schöne Farbe, ja.
Good. Super. Ale słuchaj, byłam na molo i tam przychodzę, a tam taki facet, mówię ci, taki tors, tak, tak, tak wyglądał.
Mhm.
Się uśmiechnął, to takie zęby. Ja tak uśmiechnęłam się tylko do niego, oko puściłam do mnie. Hi!
Hi.
Hi! No.
Hi, aber weißt du was?
Hi! Bardzo elegancki jest, tak uśmiech, no mówię ci, nie wiem, południowiec, Włoch, ja nie wiem, ale...
Weißt du was? Wenn du heiß,
Weißt du. Nein, nein, heiß. Hi!
Hai, aber Hai kannst du nur kriegen bei chinesischen Restaurant.
Hi!
Ja, dann willst du Hai essen, dann musst du in chinesisches Restaurant.
No tak, ale nie zaprosił mnie właśnie do restauracji, tylko tam po prostu było hi na tym molo, ale taki uśmiech miał i hi! Tak, mówię ci, mówię ci.
Verstehe das nicht. Wirklich.
Super był, naprawdę.
Aber das ist nur bei chinesischen Restaurant.
No nie zaprosił mnie do restauracji niestety, no.
Das ist unmöglich.
Ale powiedział hi! I tak się śmiał, takie zębiska, takie zębiska.
Ja, der Hai hat große Zähne.
Włoch, nie wiem. Hej. Grosy, duże zęby miał, ja nie wiem, z Włoch, z Hiszpanii, nie wiem, ale super.
Ah,
Hi!
aber das schmeckt gut. Ja, ich habe noch nicht gegessen.
Szmek, czy nie całowałam się, coś ty.
Oh, das ist schade. Warum?
Warum? No bo tylko hi sobie poszedł dalej.